Piłkarze rybnickiego Energetyka ponieśli w sobotę kolejną porażkę w pierwszej lidze. Tym razem zespół prowadzony przez trenera Furlepę uległ na wyjeździe Sandecji Nowy Sącz 0-1. Cel, jaki został postawiony nowemu trenerowi, czyli utrzymanie na zapleczu Ekstraklasy, staje się powoli coraz trudniejszy do realizacji.
Energetyk ROW Rybnik zaliczył trzecią w rundzie wiosennej, a ósmą w sezonie porażkę. Tym razem podopieczni trenera Furlepy ulegli na wyjeździe Sandecji Nowy Sącz. Pierwsza połowa spotkania nie zapowiadała takiego przebiegu gry. Rybniczanie grali pewnie, jednak nie udało im się zdobyć gola. W drugiej połowie prowadzenie gospodarzom dał Maciej Bębenek i tym samym to Sandecja cieszyła się z kompletu punktów. A co to oznacza dla rybnickiej drużyny? Kolejny tydzień na ostatnim miejscu w tabeli pierwszej ligi. Rybniczanie do bezpiecznej lokaty tracą już 7 punktów i na 11 kolejek przed końcem sezonu każde oczko będzie dla nich na wagę złota. Kolejną szansę na odrobienie straty gracze z Gliwickiej będą mieć już w piątek, kiedy to u siebie podejmować będą Okocimskiego Brzesko.